Ja się nazywam Michał Klimek, a to jest moje Qbrick Studio. Co dzisiaj mnie sprowadza? Cart 2.0 Custom. Tak naprawdę kustomizacja skrzyń narzędziowych to jest jedno. Ja troszeczkę z tym zagadnieniem chciałem polecieć dalej, bo tak naprawdę każdy z Was ma też głowę pełną pomysłów i to kwestia tych naszych pomysłów, które nas nie ograniczają w żaden sposób, które mogą pokazać, jak organizować swój własny warsztat, jak swój własny kącik przygotowywać, pokazać klientom, jak wygląda Wasza praca jako zawodowców, specjalistów w danej dziedzinie, w danych tematach. Każdy z nas ma swój zawód, który wykonuje i każdy tej organizacji potrzebuje, a te skrzynie w zupełności spełniają swoje zadanie. Czy my się mamy czego wstydzić? No czego się wstydzić? Własnej pracy? Absolutnie nie. Jesteśmy fachowcami, specjalistami każdy w swojej dziedzinie. Czasem życie nas zmusza do kolejnych dziedzin do poznawania i całej ciągłej nauki, więc tak też uczymy się cały czas przez całe życie. Czy to nas w jakiś sposób ogranicza? Nie, to nas tylko buduje jako ludzi. A każdy z nas jako człowiek chce być indywidualistą, chce być artystą i każdy z nas ma tak do tego prawo, możliwości i każdy w ten sposób, tworząc filmiki, pokazując zdjęcia, jest niemal artystą, bo pokazuje swój własny kącik, jak sobie go zorganizował. Czy to jest powód do wstydu? Nie. Czy my mamy fajne sprzęty? Oczywiście. Producenci narzędzi, producenci bezpośrednio osprzętu czy cokolwiek innego nie mają powodu do wstydzenia się, tylko współpracy z klientami swoimi, pokazywania tego tak naprawdę dalej w świat, że my możemy bardzo dużo pokazać od siebie. I tak naprawdę te skrzynie kubrickowskie to nic innego też jest temat współpracy, bo po to są fora internetowe producenta, gdzie pokazujemy bardzo dużo, pokazujemy w sieci, jak to zbudować, jak to stworzyć. Każdy z nas chce się też podpisać jako artysta pod tym. No i ja też tak chcę dzisiaj ten temat tuningu gdzieś tam poruszyć dalej, bo wydaje się mi temat bardzo ciekawy, bardzo ciekawe zagadnienie. Nie tyle kustomizacja, co dla mnie tuning tego, tak jak w samochodach. Będziemy to zmieniali, ja będę zmieniał swoje skrzynie, bo chcę to pokazać. Co zrobiłem? Tak naprawdę dla mnie to logo producenta, które na tych skrzyniach jest, niech będzie widoczne, niech klient to widzi, niech ludzie to widzą z daleka, niech zacznie się budowanie w umysłach po prostu tego, że to logo producenta tu w Polsce wykonaliśmy kapitalne skrzynie narzędziowe, które idą w świat, gdzie fora internetowe mogą to też pokazać, że tak naprawdę jest to świetny, doskonały produkt. Co tutaj mamy? 2XL czerwoną, 2XL czarnego. Ja nie dyskryminuję absolutnie żadnej opcji kolorystycznej, bo i ta skrzynia, i ta skrzynia to są kapitalne produkty. My tu w Polsce to wykonaliśmy. My mamy tu w Polsce producenta, który współpracuje ze swoimi klientami, bo klienci także to też oceniają i także z producentem mogą w zupełności świetnie współpracować, bo można ten produkt zmieniać, rozbudowywać, zmodyfikować.
I tak też producent ma przynajmniej tą odpowiedź, takie know-how zwrotne, co się z tymi skrzyniami dzieje, jak to wygląda, jak kolejne etapy produkcyjne można zmieniać, czy pomagać ludziom po prostu i w jaki sposób to organizować. Bo to my jako użytkownicy też o tym decydujemy. Tu mam swojego customa, już pomalowany, w tle 350. No i także kwestia szuflad, które też już poszły do pomalowania. Ale to nie tylko te szuflady czerwone, bo także u mnie poszła i czarna szuflada. Poszedł cały, cały kajcik z Pro. Gdzieś to mi to ucieka. Ale tak już się dało. Czy mamy powód do wstydu? Absolutnie nie. Oczywiście zmieniamy, modyfikujemy, organizujemy sobie i każdy indywidualnie. Każdy ma swój na to pomysł i po to to jest. Po to to jest, żeby te pomysły pokazywać. Po to, żeby kolejnych użytkowników zarażać, pokazywać, że rzeczywiście można w taki sposób funkcjonować. To jest kapitalny kawał roboty do wykonania. Wy jesteście specjalistami, wy to pokazujecie. Dlaczego się tego wstydzić? Nie, to wy jesteście kapitalnymi fachowcami i to wy musicie pokazać swoją robotę. Mam nadzieję, że kogoś to zainspiruje, każdego temat to może zaciekawi, podyskutujemy, powymieniamy się opiniami. No, nie widzę problemu. Bardzo chętnie chciałbym także kolejne osoby w swoich wywiadach pokazać, omawiać takie tematy, bo tych tematów jest naprawdę dużo. Wspólnie możemy zdziałać naprawdę dużo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.